Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam Was w odcinku ze spoilerów kolejnych, a dokładnie obejrzymy sobie cały spoiler westernowego eventu, który będzie już w lecie. Dokładnie Wam pokażę, jak to się prezentuje i dodatkowo dam swoją recenzję na ten temat, jak te owe rzeczy mi się podobają. A naprawdę jest ich mnóstwo, nowe fity, mnóstwo zwierzaków. Z tych zwierzaków naprawdę będzie co wybierać. Będą również nowe makijaże i wiele, wiele więcej. Także zostańcie koniecznie do końca, zostawiając przy tym łapencję w górę dla motywacji zasięgu, subskrypcję, a nie pożałujecie, no i kliknijcie w dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco właśnie z takimi nowinkami z naszej pikselowej gry. A tutaj pozdrawiam moich wszystkich wspierających. Przede wszystkim pamiętajcie, że pokazane spoilery nie są oficjalne, gdyż zawsze może coś się jeszcze w nich zmienić. Także lecimy, uwaga, już do spoilerów obozu westernowego. Pierw przejdziemy do tych outfitów. Tutaj tłumacząc poniższe zdanie. Nie ma prawa zabraniającego wyglądać stylowo, kiedy pracujesz na ranczu. Pierwszy outfitik jest w kolorach, w odcieniach, nie wiem, takiego pastelowego różu, łącząc z czerwonym, no takie przejście, mam wrażenie. I ten fit będzie za żetony letnie. Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę bardzo ciekawy. I mamy tutaj nowe chusty. Rok temu dostaliśmy czerwoną chustę. Wielu graczy, w tym ja, podejrzewałam, że będzie ich więcej i naprawdę wygląda obłędnie. Teraz przejdziemy do czarnej wersji tego outfitu. Naprawdę mega mi się podoba. Szczególnie te elementy kwiatków. Uwielbiam czarny kolor, a tutaj te kwiatki bardzo fajnie się odznaczają. I ta chusta naprawdę robi wrażenie. Teraz przechodzimy do niebieskiego setu. Wygląda on równie bardzo dobrze. Ogólnie ta postać ma bardzo ładny kolor włosów. Podoba mi się. Mam nadzieję, że ten odcień będzie na większości fryzur. A ten outfit tutaj mi coś ewidentnie przypomina. Ten właśnie czerwony set Halloween. Z eventu halloweenowego, moi drodzy. Tylko że ten jest po prostu zielony, a tamten był w odcieniu czerwonego. Ale no fajnie, chociaż będziemy mieć więcej możliwości, wiecie, kolorystycznych.
Teraz przejdziemy do dwóch wyścigów, które mają być już prawdopodobnie na stałe. Powiem Wam tak. Są tutaj te krzaczki preriowe, jakoś tak to się nazywało mniej więcej, które sobie tam właśnie latają, no jak na rancho przystało, to myślę, że to bardzo fajnie odwzorowywuje ten klimat westernowy. Tutaj też są jakieś boosty, a raczej nie boosty, a taki wiatr teraz tak zauważyłam, oglądając też ten filmik. No także naprawdę ciekawy ten wyścig. Ogólnie konie, które teraz widzicie, nowe umaszczenia, które będą dodane do gry niebawem. Niestety nie wiadomo, czy na tym westernowym festiwalu. Jest to nowe umaszczenie do Selle Français, Ardena, jak i Mustanga. Drugi wyścig ciągnie się w tą stronę i tutaj również mamy te preriowe krzaczki, które sobie lecą wraz z tym wiatrem. Tutaj też jakiś taki kurczak lata, nie wiem, co tu się <laughs> dzieje z tym kurczakiem, jakby nas prowadził. A przy kopalni są takie właśnie wozy tego złota. Jestem ciekawa, czy w tym roku też będzie złoto, bo w tych spoilerach tutaj no nie mamy czegoś takiego. Tak samo wilków nie widzę. Ale nie, na pewno złoto będzie, bo jednak mieliśmy też rok temu, więc tutaj te wszystkie rzeczy powinny się powtórzyć. Ogólnie jestem mega ciekawa tych wilków, <laughs> jak one będą działać, czy tak samo, podobnie i czy będzie jakiś sposób, wiecie, bug, żeby nie były takie upierdliwe, <laughs> że tak powiem. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do zwierzaków. W oczy rzuca się czarny kurczak. Sheriff Cluck. Będzie on kosztować trzysta pięćdziesiąt Starcoins. To jest tak mega urocze, że ten kurczak ma kowbojski kapelusz. Na pewno muszę go mieć. Tutaj jest Blaze, który również kosztuje trzysta pięćdziesiąt Starcoins i jest to taki zwyczajny kogut. I tutaj jest jeszcze druga wersja kurczaka.
I te obydwie damy będą prawdopodobnie dostępne za złoto. A tutaj taki piękny pupis o imieniu Archie. Prawdopodobnie będzie do zdobycia z zadania. Podobnie jak rok temu mogliśmy zdobyć sobie kotka, jak i psa. Tutaj mamy Slinky, jest to kiciuś. No i tutaj podobnie będzie można pewnie go zdobyć z zadania. Twórca tego spoileru informuje nas, że inne itemy, które są prawdopodobnie nieudostępnione na westernowy event, czyli między innymi, uwaga, królik z rogami. Tutaj nawet wam specjalnie pokażę na internecie, że to jest mityczne zwierzę, które, uwaga, opisywane jest jako zając z rogami antylopy, bądź porożem jelenia. Inaczej mówiąc, jest to hybryda. Po prostu będziemy mieć szansę zdobyć sobie takie mityczne zwierzę. Tu jest mowa o jakimś wyścigu nazywanym Scott i Jackalope, ale niestety to jeszcze nie działa. Więc może ten królik właśnie będzie do zdobycia z tego wyścigu, nie wiadomo. Następnie mamy kolejnego psiaka, moi drodzy, który ma ewidentnie sierść w umaszczeniu owczarka australijskiego. Można wyczytać, że jest tutaj niezłym psotnisiem i będzie kosztować sto dziewięćdziesiąt dziewięć Starcoins. A tutaj kicia również za tą samą cenę, ale ewidentnie ta kicia uwielbia drzemki przy kominku. Teraz tutaj macie make-upy, które są dość tanie. Tutaj widzimy, że kosztują nawet niektóre jeden Starcoins czy sto szylingów. Jestem mega zadowolona, że są piegi z fajnymi kreskami. Jestem mega naprawdę zadowolona. A jeśli chodzi o tęczowy festiwal, to mają pojawić się kolczyki w różnych barwach, tak jak widzicie. Nawet tutaj widzę, że jakieś nowe mają się pojawić. Także moi mili, z mojego materiału to by było na tyle. Napiszcie koniecznie waszą opinię w komentarzu, który outfit wam się najbardziej podoba, jak i który zwierzak skradł wasze serducho. Nie zapomnijcie o łapeczce, subskrypcji i dzwoneczku. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego.